Cześć, tytuł tego filmu brzmi: jeśli masz tego Pokemona, wymaksuj go. I oczywiście każdy gra tak, jak uważa, wszystko zależy, ile masz Stardustu, czy powinieneś w tym momencie inwestować w dane Pokemony, ale ten Pokemon jest najlepszym praktycznie Pokemonem nielegendarnym ze swojego typu i dużo ludzi o nim zapomina oraz nie zdaje sobie sprawy z jego potencjału. I dzisiaj przedstawię Wam kilka takich Pokemonów z różnych typów i powiem Wam, na co zwracać uwagę, które Pokemony wzmacniać w 2022 roku i dalej w Pokémon Go, ponieważ od jakiegoś czasu nie było takiego filmu u mnie na kanale i są osoby, które pytają w komentarzach: Kushi, jakie Pokemony obecnie opłaca się wzmacniać? Myślę, że ten film odpowie Wam na to pytanie. Przejdźmy od razu do tematu odcinka, żeby nie było, że Kushi dajesz coś w tytule, potem o tym nie mówisz. O którego dokładnie Pokemona mi chodzi? Dałem tak, a dobry Shadow temu Murkrowowi czemu? Bo ma dobre IV-ki, jak na Shadow Pokemona naprawdę dobre. I okazuje się, moi drodzy, że Honchkrow, czyli ewolucja Murkrowa, którą sobie teraz zrobimy, jest najlepszym Pokemonem nielegendarnym typu latającego. Lepszy jest na przykład Moltres ze Sky Attackiem, ale no Candy do Moltresa to zupełnie inna bajka niż Candy do Murkrowa, tak? Murkrowy wszyscy spotykamy cały czas, łapiemy je w dużych ilościach. Każdy ma pewnie z Was dużo tych Candy. Ja w tym momencie mam 2396, czyli sporo. 12 tylko XL-ek, ale to też prędzej czy później gdzieś tam się będzie nadrabiało, nawet mimochodem, nie patrząc na to. A oczywiście Candy do legendy to zawsze jest kwestia wydania albo Rare Candy, albo rajdowania dużo i wydawania pieniędzy, więc budżetowo w cudzysłowie, bo zaraz zobaczycie, ile to kosztuje Stardustu. Budżetowo w cudzysłowie to jest najlepszy Pokémon latający i jeśli chodzi o DPS, i jeśli chodzi o DPS razy TDO. Wyjaśnię może teraz, czemu generalnie warto wzmacniać Pokémony Shadow. Otóż Shadow Pokémony mają kilka zalet i kilka wad. Zaleta jest taka, zadają 20% więcej obrażeń. To sprawia, że automatycznie jak dany Pokémon jest Shadow, to wrzuca go na szczyty praktycznie jakichkolwiek rankingów zadawanych obrażeń przez sam fakt, że jest Shadow. Natomiast wada jest taka, mają niski level, trzeba wydać sporo dustu, żeby wzmocnić je. Ja wzmacniam sobie na 40 level. Druga wada jest taka, że nie mogą być lucky. Kiedyś chyba przez pierwszy dzień, jak wprowadzono Shadow Pokemony, zapomniano o tym, żeby ich nie tradować. Wtedy można było tradować Shadow Pokemony. Ja żadnego takiego Pokemona nie mam, ale coś mi miga w pamięci, że chyba dało się wtedy mieć Lucky Shadow. Jeśli ktoś z Was ma takiego Pokemona w posiadaniu, to napiszcie koniecznie w komentarzach, jestem ciekaw. Wydaje mi się, że było możliwe przez dosłownie jeden albo dwa dni, jak wprowadzili Shadow. Także nie mam tej zniżki Stardustu za to, że jest Lucky, bo nie może być Lucky. Także te Pokemony trudniej zdobyć, bo musimy walczyć z zespołem R ileś razy i rzadko trafiamy dobre IV niestety, walcząc z zespołem R. Pewnie ileś dziesiąt razy trzeba przemielić te Murkrowy, żeby trafić dobrego z dobrym IV. 2600, ale i DPS, i DPS razy TDO z typu latającego, który teraz sobie zmienimy tutaj. Oczywiście jak tylko będzie Event. Właściwie zapomniałem o tym, że nie mogę teraz zmienić mu movesetu. <laughs> To jest kolejna wada Shadow Pokémonów, ale oczywiście jestem graczem długoterminowym, gram już 6 lat, będę grał pewnie kolejne 6 co najmniej, więc tutaj to, że teraz nie mogę zmienić mu tego ataku, nie boli mnie. Pierwszy evencik z Teamem Rocket zacznie się, to już mu go oczywiście zmienię. Także tutaj będę musiał pamiętać, żeby też mu zrobić drugi atak latający. Ewentualnie odblokować drugi atak typu Charge, natomiast szkoda tutaj tego dustu i tych candy, nie ma to sensu. Także pytanie, czy wzmacniać, <laughs> tak jak w tytule tego filmu, Shadow Pokémony? To zależy. Generalnie warto, bo raczej będę używał tego Pokémona jeszcze przez wiele lat pewnie. Natomiast wszystko zależy, czy trafiłeś takiego Shadow z dobrym IV. Jeśli nie masz dobrym IV, to po prostu poluj dalej. Czy masz ten Stardust, bo jeśli jesteś osobą, która ma milion Stardustu lub mniej, to moim zdaniem kompletnie nie ma sensu, żebyś robił Shadow Pokémony. Rób sobie Lucky Pokémony. Jeśli masz te parę milionów Dustu, 10 milionów, 20 milionów, 30 milionów, możesz też robić Shadow Pokémony, bo i tak ci tego Dustu nie zabraknie. Shadow Pokémonów, które jeszcze warto zrobić, oprócz Honchkrowa, jest Shadow Machamp. W momencie jak on jest Shadow, to przekracza swoimi możliwościami, czy to Conkeldurra, czy to Hariyama i tak dalej. Wychodzi znowu na top Pokémonów walczących. Tutaj też jest kwestia IV-ek. Ja tutaj na tym Machampie mam takie IV-ki i się zastanawiam, czy lepiej poczekać, aż złapię lepszego i wtedy go wzmocnić, czy w ogóle potrzebuję tego, mam sporo w ogóle Pokémonów też walczących, wymaksowanych i tak dalej. Także tutaj Machamp też myślę, że jest jednym z tych Pokémonów, które warto wzmocnić Shadow. Oprócz tego Beldum Shadow. Beldum Shadow, myślę, że każdy powinien mieć takiego Shadow Metagrossa wymaksowanego, dlatego że nie tylko on jest najlepszym Pokémonem typu stalowego wtedy, ale w ogóle jest jednym z najlepszych Pokémonów w ogóle. Kolejna rzecz to jest Shadow Mariusz. <laughs> Sorry, że Mariusz. Pozostałości z jakiegoś starego live'a, gdzie nazwałem widzom Pokémony. Shadow Salamence też jest w topce Pokémonów smoczych, też nie jest legendarny, także też warto go zrobić. Tylko u mnie ta defensywa boli, także też może kiedyś jakiegoś lepszego się uda zdobyć. A, jeszcze jeden bardzo ważny Pokémon Shadow. Shadow Mamoswine jest najlepszym lodowym Pokémonem. Kiedyś może będzie Kyurem, czarny Kyurem w sensie, ale na ten moment Shadow Mamoswine to jest to. Także jeśli tutaj macie z dobrym IV, też zalecam wymaksować. Ja nie mam niestety <laughs> Shadow Swinaba z dobrym IV, więc tego w tym momencie nie zrobię. A, no i tutaj jeszcze jeśli chodzi o Shadow, muszę powiedzieć o Electivire'ze. Shadow Electivire, najlepszy Pokémon elektryczny, tylko też trzeba takiego trafić z dobrym IV, ale też warto go wymaksować wtedy. Także w tym momencie meta, jeśli pytacie mnie, jak wygląda meta, czyli to takie najlepsze Pokémony w 2022 roku dla bardziej zaawansowanych graczy, no to niestety, ale są to Shadowy i są to mega Pokémony. Myślę, że Shadow Pokémony są takim poziomem już Pokémonów dla bardziej zaawansowanych graczy. Jeśli jesteś graczem średnio zaawansowanym, rób po prostu Lucky, one mają gwarantowane dobre IV. Rób Lucky, wzmacniaj Lucky, oszczędzisz Stardust. Stardust jest najważniejszy w tej grze, czyli jeśli jesteś średnio zaawansowanym graczem, zrób sobie Mamoswine'a, ale nie Shadow, tylko Lucky po prostu. I też będzie fajny, też będzie w porządku, też ci wystarczy na rajdy, w zupełności nie ma problemu. No i druga rzecz, która jest aktualnie bardzo potężna w Pokémon Go, to są mega Pokémony. Natomiast nie przeceniamy mega Pokémonów z tego względu, że mega Pokémona możesz mieć tylko jednego naraz, a wchodząc w rajda Masz 6 Pokemonów, więc czymś musisz zapełnić te 5 pozostałych miejsc. Wypadałoby mieć jeszcze jakieś 5 w miarę przyzwoitych Pokemonów, oprócz tego jednego mega. Także tutaj oczywiście, jeśli wejdę w moje mega Pokemony i na przykład Pidgeot, on jest na 40 levelu i V-ki ma przyzwoite, jest shiny. Jak ja robię jego mega ewolucję, to w tym momencie on staje się najsilniejszym aktualnie Pokemonem latającym w grze. Lepszy jest niż Shadow Honchkrow, czy nawet Moltres i tak dalej. Ale on jest tylko jeden, więc pozostałe 5 miejsc czymś muszę zapełnić. Od kiedy wszedł update, zacząłem robić codziennie po jednej mega ewolucji tego Pokemona, którego mogę robić, bo mam mega energię. Codziennie po prostu loguję się do gry, <laughs> kręcę jednym Pokestopem, łapię jednego Pokemona, robię jednego questa, odbieram gifty od tylu osób, ile mogę, plus przepalam się przez mega energię na każdym Pokemonie chociaż raz. No i już podobijałem drugie poziomy mega z większością tutaj moich mega Pokemonów. Jak sobie wejdziemy tutaj, no to widać, że jestem na tym drugim poziomie. Już raz na 5 dni odnawia mi się mega ewolucja darmowa, a nie raz na 7 i koszt samej mega ewolucji też jest zmniejszony. Jeszcze mi zostało 17 dni na Mega Beedrillu, żeby osiągnąć ten najwyższy poziom mega ewolucji. Większość mega warto robić. Houndooma bardzo warto robić. Fajnie nam wzmacnia typ mroczny i typ ognisty. Plus mało kosztuje jego mega ewolucja. Została obniżona w update'cie ostatnio, więc jest to naprawdę bardzo fajny, budżetowy mega Pokémon. Kiedyś będzie mega Tyrek, też z mrocznego typu, ale to jeszcze pewnie trochę sobie poczekamy. Mega Gengar jest bardzo potężnym Pokémonem z typu duchowego, najpotężniejszym w grze w tym momencie, także tutaj też starajcie się wbijać sobie te mega levele, jak macie taką możliwość i mega energię. Mega Abomasnow jest bardzo dobry, akurat mam 0 mega energii do niego. O, mogę zrobić darmową mega ewolucję, fajnie, odnowiła mi się. Warto mieć dobrego Abomasnowa. Jest też Shadow Abomasnow, on jest ok, lepiej zrobić Mamoswine'a. Garchomp kiedyś będzie mega, na razie nie ma, ale to będzie miażdżył jak będzie. Lopunny to jest tam do pominięcia, Ampharos do pominięcia. Z elektrycznych Pokémonów z mega to aktualnie Manectric jest najlepszym. Można go sobie tam zrobić na 40 level i poprawiać potem te mega levele. Latios myślę, że warto. To jest jeden z tych Pokémonów, które kosztują więcej mega energii, żeby zrobić go pierwszy raz. Legendy kosztują 300. Niestety też Gyaradosa podnieśli na 300, co jest chamskie, bo kiedyś było 200. Ale jeśli macie możliwość, Latios bardzo dobry wybór. Mega Blastoise też bardzo dobry. Slowbro sobie odpuszczamy. Gyaradosa chciałem zmienić tego, którego mega ewoluuję, bo już zrobiłem kiedyś innego, ale teraz chcę zrobić innego, który ma lepsze IV, też jest Lucky i Shiny, ale potrzebuję zebrać te <laughs> mega energię na 300 aż punktów. No niestety podnieśli to po chamsku, ale jak macie możliwość, to też warto go robić. Kangaskhan raczej nie warto. Altaria jest ok, jak nie macie Latiosa na przykład. Typu smoczego jeszcze możecie mieć na przykład Charizarda, tak? Po prostu zrobić tą ewolucję Charizarda, Charizard Y, przepraszam, Charizard X, <laughs> ja zrobiłem tego drugiego. Także jeśli chcecie mieć jakiegoś smoczego Pokemona mega, jednego konkretnego, to myślę, że Mega Charizard jest dobrym wyborem budżetowo, ale u Charizarda poprawię się teraz, zmarnuję te 20 mega energii, żeby się poprawić, wam pokazać poprawnie. Mega Charizarda X robimy. O, teraz jest Fire Dragon i tak miało być. Także zostawcie łapkę w górze pod tym filmem. Myślę, że on odpowiedział na wasze pytanie, jakie są najlepsze Pokemony w roku 2022 Są to Shadowy, są to Mega, plus oczywiście legendy, ale nie każdy ma możliwość rajdować na legendy, nie każdy ma candy do wzmacniania legend i tak dalej. A jak nie macie ani legend, ani Shadowów, to zróbcie sobie Lucky Garchompa, Lucky Tyrka, Lucky Rhyperiora, Lucky Metagrossa, Lucky Mamoswine, najlepiej tak z 5 by było mieć. Lucky Rampardos też typu kamiennego, chociaż on ma słabe staty defensywne akurat. No i Electivire też jest epicki. Subskrybujcie kanał, widzimy się niedługo w kolejnych filmach z Pokémon GO. Obejrzyjcie inne propozycje filmów na moim kanale.